Witajcie moi drodzy, dzisiaj przedstawię Wam przepis, prosty przepis na nalewkę z kiwi, którą można robić oczywiście przez cały rok. Kiwi to owoc, który posiada ogromne właściwości prozdrowotne. Jest przede wszystkim owocem zawierającym sporą dawkę witaminy C, ale także witaminę E, błonnik, potas. Mówi się, że codzienne spożywanie 2 owoców kiwi skutecznie podnosi naszą odporność. Jest to jeden ze skutecznych sposobów na wzmacnianie organizmu w sezonie grypowym. Jest też kiwi owocem, który podnosi znacząco naszą witalność i ogólny nastrój. Przygotujmy zatem nalewkę z kiwi. Oczywiście zachęcam Was do pobrania terminarzyka na nalewkę z kiwi, do którego link znajdziecie w opisie poniżej filmu. A jakie składniki potrzebujemy na nalewkę? 1 kg owoców kiwi, 1 cytrynę, 200 g cukru, 0,6 litra spirytusu 95% i 0,3 litra wody przegotowanej. Owoce kiwi umyć, osuszyć, obrać ze skórki i pokroić w kostkę. Wrzucić tak pokrojone kiwi do słoja i zalać wodą przegotowaną oraz spirytusem. Wstrząsnąć słojem i odstawić na 6 tygodni do ciepłego i zacienionego miejsca, co jakiś czas wstrząsając tym słojem. Po 6 tygodniach zlać nalew i odstawić go w chłodne i zacienione miejsce, a owoce wrzucić ponownie do słoja i zasypać cukrem. Odstawić słój do rozpuszczenia cukru i wytworzenia syropu w ciepłe miejsce na około 2 tygodnie. Po 2 tygodniach, kiedy utworzy się syrop, owoce odcedzić, wycisnąć i połączyć z wcześniejszym nalewem. Cytrynę sparzyć wrzątkiem i dodać sok wyciśnięty z cytryny. Zlać nalewkę do butelek roboczych, odstawić na 1 miesiąc w chłodne i ciemne miejsce do sklarowania. Po 1 miesiącu zlać sklarowaną nalewkę, resztę ponownie można przefiltrować przez filtr. Zlać nalewkę do butelek końcowych, pamiętając o naklejeniu dedykowanych etykiet, do których link również znajdziecie w opisie poniżej, i odstawić do dojrzewania na okres co najmniej 2 lat. Wydaje się, że to jest taki minimalny okres na dojrzewanie nalewki z kiwi. Oczywiście im dłużej, tym będzie smaczniejsza. Przypominam o możliwości pobrania terminarzyka na nalewkę z kiwi, który bardzo ułatwia cały proces. Będziecie go dzięki temu terminarzykowi mieć pod kontrolą, pod całkowitą kontrolą. Link do pobrania terminarzyka znajduje się poniżej w opisie. Wpisujecie tam swoje ilości, które dodaliście, datę początkową, wypełniacie, kiedy macie przejść następny proces, odfajkowujecie każdy proces po kolei i na koniec, jak już zlejecie do butelek końcowych, archiwizujecie sobie taki terminarzyk. Dlaczego? Po paru latach, jeżeli stwierdzicie, że coś jednak Wymaga poprawy, to możecie wrócić do zarchiwizowanego terminarzyka, gdzie macie zapisane co, ile, kiedy dodaliście, co zrobiliście. Pamiętajcie o terminarzyku, przyda się na pewno za parę lat. To tyle na dzisiaj. Do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!